Isakowicza.
Czcigodni księży profesorze, szanowni przyjaciele, spotykamy się dzisiaj pod Wzgórzem Wawelskim przy Krzyżu Pamięci Narodowej, który popularnie nazywany jest Krzyżem Katyńskim. Ma on przypominać ofiary, które zostały złożone w czasie drugiej wojny światowej, a także po wojnie. Wszystkich tych, którzy zginęli za to, że byli Polakami i chcieli wolnej Polski. W tym bardzo długim katalogu osób, które oddały życie, jest również miejsce dla tych, którzy zginęli na Kresach Wschodnich w ramach ludobójstwa dokonanego przez ukraińską powstańczą armię. Dzisiaj jesteśmy w przededniu kolejnej rocznicy, sześćdziesiątej ósmej rocznicy Krwawej Niedzieli. Niedzieli jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy na Wołyniu nastąpiło apogeum ludobójstwa. Chcę tutaj wyraźnie powiedzieć, że to nie jest tak, że jeden naród wymordował drugi. Nie można powiedzieć, że naród ukraiński wymordował naród polski. Tej zbrodni dokonał wrzód, który powstał na narodzie ukraińskim w postaci ideologii Dmytro Doncowa, Stefana Bandery i wielu innych zafascynowanych faszyzmem niemieckim, którzy uważali, że samostyjna, niepodległa Ukraina może powstać tylko na krwi i na grobach osób, które nie są Ukraińcami. Ta straszliwa ideologia znalazła konkretny kształt w postaci organizacji ukraińskich nacjonalistów, której szefem był Stefan Bandera, nawiasem mówiąc syn księdza grecko-katolickiego, który w okresie międzywojennym doprowadził do szeregu zamachów, zbrodni, które dzisiaj nazwalibyśmy działalnością terrorystyczną. Najbardziej dramatyczne wydarzenie to zabójstwo polskiego ministra spraw wewnętrznych Bolesława Pierackiego, Bronisława Pierackiego, Piłsudczyka oraz Tomasza Hołówki, także Piłsudczyka, posła, który był gorącym zwolennikiem pojednania polsko-ukraińskiego. Banderowcy zabijali także Ukraińców, tych, którzy chcieli zgody z Polakami, a więc byli katami własnego narodu. Oczywiście ta działalność była wspierana przez niemiecki wywiad Abwehrę, który dawał pieniądze, szkolił, bo liczył na to, że z chwilą wybuchu wojny dojdzie do konfliktu polsko-ukraińskiego.
I rzeczywiście, kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niemcy uderzyli na Polskę, już przy boku Wehrmachtu był Legion Ukraiński. Natomiast w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, właśnie tutaj w Krakowie, to trzeba wyraźnie powiedzieć, tutaj w Krakowie, pod opieką Hansa Franka, który na Wawelu miał swoją siedzibę, nacjonaliści ukraińscy znaleźli opiekę. Nawet mieli swoją siedzibę w okolicach dzisiejszej ulicy Sarego. Tutaj Stepan Bandera brał ślub w kościele grecko-katolickim przy ulicy Wiślnej w czterdziestym roku. Tutaj układano listy polskich profesorów z Lwowa i polskich nauczycieli ze Stanisławowa. Owe straszliwe listy śmierci, które miały wskazywać Niemcom, kogo należy z inteligencji polskiej zamordować, bo już szykowano się do agresji na Związek Radziecki. Kiedy w czterdziestym pierwszym roku dwaj sojusznicy dotychczasowi, Rzesza Niemiecka i Związek Radziecki, rozpoczęli wojnę ze sobą, to doszło do straszliwych zbrodni na Kresach Wschodnich. Najpierw N K W D wymordowało więźniów, Polaków, Ukraińców, przedstawicieli innych narodowości, którzy byli w więzieniach N K W D w wielu miastach kresowych. Najbardziej dramatyczne wydarzenia we Lwowie, kiedy spalono więzienia, siedem tysięcy więźniów zostało zamordowanych, spalonych żywcem. Później straszliwe pogromy Żydów dokonywane przez Ukraińców pod, pod przywództwem Bandery we Lwowie, a następnie zbrodnie dokonywane przez Niemców. Zaledwie parę dni temu obchodziliśmy siedemdziesiątą rocznicę wymordowania profesorów polskich, tu wyraźnie trzeba powiedzieć, polskich profesorów we Lwowie, a także członków ich rodzin, na podstawie tych list śmierci układanych tutaj w Krakowie. Później wymordowano nauczycieli polskich w Stanisławowie i w wielu miastach. Nacjonaliści ukraińscy poszli na pełną kolaborację z Niemcami, utworzyli policję ukraińską, S S Galizien. Dokonano straszliwych zbrodni, ale to straszliwe apogeum dopiero miało nastąpić w roku czterdziestym trzecim. Na Wołyniu, to jest drugie co do wielkości województwo drugiej Rzeczpospolitej, bardzo duże, rozległe, słabo zamieszkałe przez Polaków, zaledwie szesnaście procent. Rozpoczęto ludobójstwo właśnie od Wołynia, bo uważano, że tam będzie najłatwiej rozprawić się z Polakami. Skąd Polacy wzięli się na Wołyń? Mieszkali tu od kilkuset lat, tworzyli wioski polskie. To byli głównie chłopi polscy, którzy pracowali na tych ziemiach. Żyli w zgodzie z Ukraińcami, z Białorusinami, z Żydami. Do czasów wybuchu wojny nie było tych konfliktów, ale jeżeli były, to one miały niewielki charakter.
I właśnie te wioski polskie na Wołyniu były całkowicie bezbronne, bo przecież Rosjanie bardzo wielu Polaków wywieźli na Sybir, do Kazachstanu. Mężczyźni wyszli z armią Andersa, jeszcze inni wstąpili do armii Berlinga. I rzeczywiście w czterdziestym trzecim roku te polskie wioski były całkowicie bezbronne. Banderowcy zadecydowali, że właśnie w niedzielę, jedenastego lipca, a świadomie wybrano niedzielę, bo wiedziano, że Polacy rozsypani w tych wioskach i zaściankach, osiedlach w niedzielę pójdą do kościoła. I właśnie w niedzielę, kiedy Kościół prawosławny obchodził święto świętych apostołów Piotra i Pawła, rozpoczęła się straszliwa rzeź. Wszędzie schemat był ten sam. Nad ranem oddziały U P A wspierane przez okolicznych chłopów ukraińskich, tak zwanych siekierników, uzbrojonych w kosy, widły, noże, atakowały wieś po wsi, a przede wszystkim atakowały kościoły. Bardzo często uderzano na tą, na tą wieś w czasie mszy świętej. Nawet była taka dyrektywa, żeby atakować wtedy, kiedy już w kościele zaśpiewa się Gloria, czyli chwała dla wysokości Bogu, czyli już wszyscy są w kościele. Te kościoły były drewniane, więc podpalano od kościoły i w straszliwy sposób wyrzynano wiernych, którzy przyszli na tę mszę niedzielną. W niedzielę jedenastego lipca zginęło prawie dziesięć tysięcy polskich chłopów, ka- katolików obrządku rzymskiego wymordowanych w kościołach bądź w okolicy kościołów. Zginęło bardzo wielu kapłanów. Trzeba powiedzieć, że oni tej mszy świętej swojej niedzielnej nigdy nie dokończyli. Byli zarąbani widłami, siekierami, bądź ginęli od bagnetów w czasie mszy świętej przy ołtarzu. Zachowały się dramatyczne opisy, które cytuję w mojej książce Przemilczane ludobójstwo na Kresach, co wyprawiano z księżmi, zakonnikami, siostrami zakonnymi, w szczególny sposób uważając ich za przeciwników, bo oni byli duchowymi przywódcami społeczności polskiej. Po krwawej niedzieli ludobójstwo rozszerzyło się na cały Wołyń, a w roku czterdziestym formacje U P A uderzyły na Małopolskę Wschodnią, czyli Galicję Wschodnią, województwo tarnopolskie, stanisławowskie, lwowskie, a także po tej stronie rzeki Bug, Przemyślu, Gorlice, okolice Rzeszowa, także Lubelszczyzna, Zamość i wiele, wiele innych miejsc. Do czterdziestego siódmego roku, kiedy wypędzono już wszystkich Polaków, wymordowano w granicach od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy Polaków. W straszliwy, barbarzyński sposób.
Dzisiaj niestety po tylu latach ciągle nie ma prawdy na temat tego ludobójstwa. Na szczęście mówi się już prawdę o Katyniu, chociaż nie do końca. Mówi się prawdę o K L Auschwitz. Mówi się prawdę o ludobójstwie dokonanym przez Niemców w czasie powstania i o wielu zbrodniach.